Cześć, witam ponownie w trzecim odcinku. Dzisiaj poruszymy taki temat, dlaczego w ogóle warto zbudować swoją sieć franczyz. No myślę, że też pewnie jak ktoś się za tym zastanawia, to już na ten temat trochę czytał. Jakieś zdanie na ten temat ma. No ale ja też kilka takich rzeczy od siebie może tutaj, mam nadzieję, ciekawych Ci przybliżę. Dlaczego? Po pierwsze, zwiększysz swój zysk. Może to jest oklepana już formułka, no ale dlaczego? Wiąże się to z efektem skali. To znaczy, no ile czasu zajmie Ci samemu otwieranie w każdym mieście oddziału na przykład, tak? Czy no, jeśli nie ma się za sobą jakichś grubych milionów po prostu, jakiegoś wielkiego inwestora, no to zajmie to może nawet życia by nie starczyło, żeby otworzyć jakąś wielką sieć. Tak, możemy, korzystając właśnie z tego modelu skalowania biznesu, zwiększyć ten obrót poprzez po prostu otwieranie kolejnych placówek. No, można powiedzieć, że no dobrze, ale to będą placówki mojego franczyzobiorcy, prawda? No to przecież nie moje. No, ale nie jest tak, dlatego że właśnie w modelu franczyz zawsze franczyzodawca jakąś część z tego bierze dla siebie. Czasem to jest tak, że bierze po prostu no, opłatę licencyjną na przykład, bądź jeszcze opłatę procent od obrotu, no ale można to też zrobić na przykład sprytniej, co też niektórzy franczyzodawcy właśnie w ten sposób robią, ukrywa jeszcze swoje zyski na przykład gdzieś, prawda? Czyli no na przykład jest obowiązek zamawiania towaru u, u franczyzodawcy, no więc jeszcze na przykład zarabia znowu na zniżkach u swojego dostawcy, producenta czy tam hurtownika, bądź jest w stanie wynegocjować jeszcze większy rabat. Więc działa to w dwie strony, zarówno można zarobić na bezpośrednio franczyzobiorcy, no jak i później zarobić na kontaktach ze swoim dostawcą. No już tutaj w ogóle pomijam takie coś jak wycena marki czy akcji, ale no podejrzewam, że tutaj no jakby mniej osób chyba oglądających kanał ma jakąś spółkę akcyjną, że faktycznie jeszcze może być wzrost na przykład zainteresowania akcjonariuszy przez wdrożenie takiej franczyzy. No ale nawet na takim prostym modelu, czyli im więcej będziemy mieli sklepów, im więcej będziemy mieli punktów, czy no nie wiem, restauracji na przykład, no tym większy będzie nasz obrót bądź siła negocjacyjna przy kupowaniu produktów. To jest jedna sprawa. Zwiększa się zysk. Druga sprawa związana jest z przewagą nad konkurencją, czyli ok, mamy w tym momencie na przykład na rynku dwie firmy zajmujące się daną usługą, albo nawet dwadzieścia firm z branży, czy dwieście. No i teraz jak odróżnić dużą firmę od małej, prawda? No oczywiście to jest, jest kilka takich, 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 powiedzmy, można, no nie wiem, sprawdzać obrót, czy ilość klientów, zatrudnienie, oczywiście.
No ale najprościej uzyskać przewagę po prostu zbudując sieć franczyzową. No bo mamy już wtedy nie jeden oddział, na przykład w Krakowie, tylko mamy już w czterdziestu miastach w Polsce. No i ta konkurencja no siłą rzeczy troszeczkę zostanie odstawiona w tył. No bo każdy zna znane sieci na przykład pizzerii, a prawie nikt nie zna osiedlowej sieci pizzerii oprócz osób, które na tym osiedlu mieszkają. Więc to, to jest to. Dalej. Zwiększamy wartość i rozpo-, rozpoznawalność swojej marki. To już trochę o tym mówiłem, ale rozwinę temat. No, marka jest czymś osobnym niż własna firma. To może też jeszcze kiedyś zrobię o tym, o tym live'a. Można ją komercjalizować, można ją sprzedać, można ją po prostu wycenić. No, swój znak towarowy po prostu, który swoją drogą dobrze zastrzec od razu robiąc franczyzy. To już tak nawiasem mówiąc, też jeszcze, jeszcze o tym później powiem. No więc ta firma rośnie, jej wycena. Można ją później sprzedać. Wiele interesów, zresztą to taka jest też specyfika tych czasów, to jest tak, szybko tworzymy, prawda, i potem jest najczęściej tak, że jak komuś się udaje, to sprzedaje się komuś większemu, a jak nie, no to najczęściej jest tak, że no, może się to skończyć jakąś wielką klapą na przykład, bo przeinwestował i tak dalej, więc moje zdanie jest ogólnie też takie, że dobrze być, szybko się rozrosnąć, być bardzo znanym i poszukać na przykład kogoś, kto tą firmę będzie chciał od nas kupić. Dzięki temu na przykład zapewni nam, naszym dzieciom i naszym wnukom jeszcze dostatnie życie. My zostaniemy rentierami, będziemy mieli jakiś tam pasywny dochód i może zastanowimy się nad budową innej sieci franczyzowej. No to wiele takich przykładów było, że to też widać nawet w dobie I T, jeśli obserwujecie ten rynek, że najczęściej jeśli jest jakiś nowy na przykład biznes, zostaje przejęty przez większego, to to już ta, ta droga jest znana i to też warto z tego skorzystać, ale prościej znaleźć kupca czy nawet inwestora, no jeśli jesteśmy znani, jeśli mamy przewagę nawet w negocjacji, w rozmowach z takim kimś i mówimy, okej, nie wiem, okej, pięćdziesiąt milionów złotych, kupisz moją firmę, no ale od razu kupisz sto oddziałów w danym kraju, tak? Albo mamy już oddziały franczyzowe w, nie wiem, w wielu państwach, na przykład w Unii Europejskiej. No to ta przewaga negocjacyjna jest już większa, bo ten franczyzodawca sobie zdaje sprawę, że w, ten zainteresowany tą franczyzą sobie zdaje sprawę, że od razu wchodzi jakby w, no, w czyjeś buty, ale na gotowo tak naprawdę, tak? No więc też w ogóle budując franczyzę już warto mieć gdzieś z tyłu głowy, że może kiedyś trzeba, fajnie byłoby na przykład się jej pozbyć za jakieś godne, yy, wysokie, duże pieniądze i już ją tak budować, żeby w prosty sposób no, później skomercjalizować właśnie wycenę swojej firmy, wycenę swojego loga. Bo często jest też tak, że my nie wiemy w ogóle, ile, ile nasza firma jest warta. To już są, pomijam takie oklepane zdania, typu tam tyle jest warta, ile ktoś chce za nią zapłacić, oczywiście. Natomiast często, prawie zawsze, wydaje się nam, że nasza firma jest warta więcej niż jest. Więc budując franczyzy, No, możemy od początku mieć gdzieś z tyłu głowy, żeby tak ją budować, żeby potem w prosty sposób, jako taką paczkę, gotowy produkt na przykład sprzedać ją dalej. A jeśli będziemy mieli no, małą firmę, jeden oddział, no to oczywiście no, ciężko będzie takie rzeczy zrobić. No tu jest też ta sprawa mm, tego, że możemy więcej zamówić po niższych cenach. No i ukrywać pewne, pewne, pewne rzeczy. No na przykład możemy wdrożyć do franczyzy od razu jakąś jeszcze inną usługę. No i teraz przypuszczalnie, no ostatnio miałem taki przykład, wdrażaliśmy z klientem wynajem samochodów. Czy, czy to jakby on ma inną w ogóle firmę, natomiast wdrażał jako dla swoich franczyzobiorców taką usługę wynajmu samochodów. To akurat teraz w dobie kowida może też warto, żebyście się wy na przykład nad tym zastanowili, bo ceny wynajmów samochodu są coraz tańsze, no wiadomo, z powodu, z powodu kryzysu, więc bardzo można tanio te auta wynająć w takim najmie krótko, bądź średnio, bądź długoterminowym. Jeśli by Was w ogóle ten temat interesował, to możecie napisać, tego później rozwinę. Jakieś tam pojęcie też z doświadczenia ode mnie z życia też mam, bo i w własnych firmach tak robiłem, ale też doradzałem innym. To jest taka sytuacja, czyli on od razu dostał jeszcze w ogóle lepsze ceny niż teraz są, te, te nawet po rabatach, dlatego że powiedział, że od razu weźmie sto aut. No i, no i, no i to już jest jego przewaga konkurencyjna. Nie miałby jej, gdyby nie miał po prostu już rozwiniętej sieci franczyzowej. Więc okej, możemy nastawić się na zwykły zysk, na zwykłą skalowalność interesu, jak najwięcej, jak najwięcej i zarabiać, ale też fajnie, żebyśmy zwrócili uwagę, że jest wiele elementów, więcej nawet niż powiedziałem teraz tutaj, ale staram się, żeby te filmy nie były takie zbyt, zbyt długie, które też powodują, że finalnie możemy przekuć to w zysk. Niekoniecznie materialny na samym początku, ale finalnie, finalnie również. Także to są takie cztery główne powody. Zwiększ swój zysk, zacznij skalować swój biznes, zwiększ przewagę nad konkurencją, no i zwiększysz wartość, rozpoznawalność swojej marki. Myślę, że to są takie cztery główne powody. Zapraszam Cię na kolejny film. Dziękuję za uwagę.